Cześć! Witajcie po kilkunastu miesiącach przerwy od V sześć Vloga na kanale. Prosiliście, niektórzy z Was nie mogli się doczekać kolejnego odcinka, także spełniam Wasze prośby. Zawsze staram się to robić po komentarzach widzów. Maska nie dlatego jest otwarta, że jest tu generalna awaria, a dlaczego ją otworzyłem i co tutaj robię, zanim ruszymy nad morze z rodziną za x godzin, dowiecie się już za chwilę w pełnym odcinku, bo chyba to zapowiadam w piątek, a jutro wskoczy na kanał o dziesiątej rano w sobotę odcinek, gdzie wszystkiego się dowiecie. Auto je-, jest u mnie, jak widzicie, jeździ, nie sprzedałem. Natomiast czy go sprzedam, no to jutro się dowiecie w odcinku, bo wiem, że niektórzy też czekają na informację, gdybym chciał go sprzedać, także zapraszam do oglądania. Tu wyjątkowo jedziemy w układzie ze schowanym fotelem, ponieważ potrzebuję tylko, tylko sześciu miejsc, uwaga, nie siedmiu, więc widzicie, że jest to zaleta takiego waniszcza, takiego dużego samochodu, że można tu sobie zrobić ogromne miejsce jak w kamperze, wygodnie się wchodzi, wychodzi. Tak więc mamy tutaj sześć miejsc dla pasażerów. Szyberek na razie zasłonięty, żeby tam mi muszyska się pod nim nie zbierały, bo to lubią. No a co z tym samochodem się dzieje i co się wydarzy, no to już wam powiedziałem, że dowiecie się w pewnym odcinku, spoilerów nie będzie. Autko żyje, ma się dobrze, no i kto wie, może znajdzie niebawem kolejnego właściciela. Także zapraszam do oglądania.